A więc hej, cześć, siemanko, z tej strony Franiula jedenaście, a w dzisiejszym odcinku jest po raz kolejny Minecraft Hardcore. Yy, nagrywam dzisiaj od, yy, drugi odcineczek z Minecraft Hardcore'a i dziś zajmiemy się budową domu i ogarnieniem kopalni. Ale tego nie wiem, na pewno będzie budowa domu. Yy, a więc tak, ja bez, bez zbędnego przedłużenia, a jeszcze, sorry, nie, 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 yy, trzeba zrobić tak, że zachęcam do zostawienia łapki w górę i subika z dzwoneczkiem, ponieważ staram się robić, żeby były filmy regularnie, codziennie, nie, nie codziennie, ze dwa, trzy razy w tygodniu, a i na dziesięć tysięcy robię nutę, a na tysiąc, znaczy na dziesięć tysięcy subów, a na tysiaka robię sześciogodzinnego live'a z Minecrafta, Forzy, Farminga i tak dalej, i tak dalej. I z jakichś gier może online, albo z waszych TikToków, albo z waszych kont będę was subskrybował. A więc tak, lecimy budować domek. Prawdę mówiąc, nie przygotowywałem się na to. Ale może, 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 może... Mm. Dobra, ja chcę najpierw zarys zrobić jakiś tego domu. Yy, wiecie co? Ja bym jeszcze zrobił sobie ten... Moje żelazo. O, fajnie, dzięki. Daj mi to wiaderko i wiaderko woda, woda, woda. Sorry, że tak głośno klawiatura. A jeśli, nie wiem, możecie słyszeć, możecie nie słyszeć klawiatury. O, no i dzięki. I woda wzięta. I tak sobie oczyścimy tu terenik. O, cyk, tu raz, tu dwa. Chcecie, to na przykład mogę zrobić serię z Creative'a czy z zwykłego Survivala. Hmm. Zgniłe mięso to można w ogóle wyrzucić. O! A to jest Cave X D! Ej, a ja o tym nie wiedziałem, ale jojca. Dobra, raz, dwa, trzy. A, chyba od trzech bloków wysokości się nie dostaje obrażeń. Dobra, mniejsza. I teraz tak, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, cztery. To tu zrobimy jeszcze tak o. A może jednak nie?
O, tu dodamy jeszcze jeden bloczek. O, i zarąbiście. Yy, no i już nam brakuje bloków. Oczywiście, no to, to jest klasyczek. Mm. A dzisiaj napiszcie hashtag Minecraft, Minecraft, albo nie, hashtag hardcore. Yy, a wam przypnę serduszko. Serduszko. No, yy, jeśli chcecie, możecie napisać, yy, to zrobię odcinki z hardcora, yy, Fortnite'a. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, pięć, mm. Yy, bo pobrał mi się Fortnite i zaktu- zaktualizował mi się i w miarę normalnie, w miarę da radę się gra, da radę grać. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy przerwy. Raz. O nie! Nie zdążyłem wylać. Szkodunia, szkodunia. I to zróbmy tak, taki fajny o, balkonik będzie, czy coś takiego. Wow. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzy, cztery. Chyba liczyć nie umiem. Bo coś mi się wydaje, że źle policzyłem. No, zetnę, jak da to. Jak da, ja to bierę. Mm, dobra, i tu lecimy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie! Tam no. Po licho. X D, idealnie tu posadziłem sadzonkę, ależ... A ja! O, yeah, pierdzielę. Dobra, jestem noobem. Dobra, fajnie. Iu. To jest mniej więcej zarys mojego domu. I teraz tak, można by... Podniosę to jeszcze o dwa bloki i zmienię pewne rzeczy. U, kobla nie ma. Wiecie co? Trzeba go ogarnąć kopalnię. Tu przecież ja cave'a mam. Po co ja mam ogarniać kopalnię, skoro mam cave'a? X D. Ja jestem przygłupem. I zebrałem wszystko to, co niepotrzebne.
Mm, dobra, zbierzmy żelazo. I kobla będziemy zaraz zbierać. Ja nie mam przypadkiem jakiegoś T N T. T N T by się szybciej zbierało. Albo zrobić jakieś T N T, ale chyba prochu nie mam. What? Szybciej wleź, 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 wleź. O, zarąbiście. No nie, serio? Ale to trzeba mieć umiejętności, jak ja. Wow. Dobra, jestem. Żyję. No nie, wszystko to, co jest niepotrzebne, zebrałem. Hmm. Łe. Chciałem robić ja tak. <clears throat> To skopać. Boże, <clears throat> trzeba iść spać za chwilę. Ależ mi ty ciąć zaczęło. Zobaczmy, jak to na O B S-ku wygląda. A, nie zobaczę sobie. Dobra. I teraz tutaj. Tu lecimy, bo cobblestone'em cały czas lecimy. Idziemy spać. No, a więc tak. Tu jest piec. Dobra. No. Tu jest siedem filarów? Boże. Czekaj, wejście jakoś będzie. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest gdzieś mniej więcej środek. O nie, nie tak. Może tak. Ojo. Hmm.
Ups. Trochę za dużo. <gasps> Wiem, co tu wstawię. Przecież tu będzie podłoga. Coś odwaliło. E, nie mam żadnego T N T wet. Hmm. Hmm. Ej, wiecie co? Muszę skombinować jakoś. Kurde. Hmm. Potrzebuję ja prochu, więc trzeba poczekać do nocy. Hmm. Oho, węgla nie ma. Daj mi węgiel. Wunglaj. Nie wiem, z kopania na przykład mógłbym jakieś live'y porobić, czy coś takiego. Jeśli byście chcieli, to może mógłbym ogarnąć live'y. Ale jest. Live, pierwszy live będzie na sto subów. Jak ogarnę nagrywanie live'ów, to... Ło, to będą live'y. Ale <clears throat> w tej sytuacji ja potrzebuję czasu. Kurde. Dobra. Ojap. Dobra. No niestety. O! W następnym odcineczku możemy wybrać się na przykład do Netheru. Spróbować. Fajnie by było. Yy, nie wiem, jakoś twierdzę. Jak coś, ja legitnie jeszcze nie pokonałem smoka. Legitnie. Bo kilka razy zdarzyło się, że pokonałem, ale nie legitnie. O, Jędek jakiś. Edek. Edziu! Ej, no co on tak gulgocze mi tu? Czy tu jest jakiś cave?
Aha, okej. Dziwne. Muszę sobie żelaza zostawić na kilofy. Dobra, wracamy na, na górę. Albo nie, poczekam aż będę miał większy głód. Oż ty kurczaczku. Łe! Wracaj do góry. Łe. Dawaj, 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 dawaj. Ładnie. E, tu zosta... A to nie wszędzie wykładamy. Uuu, a nie wiem, czy nam tak starczy. Jezus, ale szlagi dziwne. Ja mam na tak małą jakość ustawiony ten filmik. Ja nie wiem, czy jeszcze mniejszej nie trzeba zrobić. Bo to jak ma tak ciąć, to... Nie, no to, to bez sensu jest. Ja się przecież tu zakatuję na czymś takim. A wy, na, a wy przy oglądaniu. Trzeba zrobić live'y, żeby kupić komputer. Komputera. To było dobre. No, wiedziałem, że tak nie wystarczy. Szkoda mi kilofa na to. I mojego czasu. Ciekawe, że z, z tej wysokości bym umarł. Beka by była, jakbym umarł. <clears throat> Mm, ja się tak mogę wyłączać, bo ja już jestem trochę śpiący. Ja prawdę mówiąc miałem dzisiaj dwie lekcje. No i zombie jakieś. No już ja pierdzielę, ej. Yy, ten, miałem dwie lekcje. Yy, matmę i Polaka. Z czego se... A, nie, dobra. No. Yy, z, z czego na Polaka się trochę spóźniłem. No chyba wiadomo dlaczego. Trzeba było turniej rozegrać w Fortnite. To się trochę spóźniłem, ale tam. No nikt nie, nikt nie musi o tym wiedzieć. Zrobię tu taką jakby windę taką. Postaram się zrobić w przyszłości. Że ja w przyszłości to mnie tu nie, nie będzie. Jinx.
Dobra. Ja pier... Mm. Mm. Ogólnie dzisiaj jest dosyć dobry internet, bo Fortnite'a dało radę grać. A. Przy włączonym Teamsie i tak dalej. Z bratem gadałem przez Teamsa. No i od razu jest lepiej, no. Czy wy tego nie widzicie? Mm. Co by tu wykombinować? Jakby to wykombinować? Dobra. No, tak. O Jezus, to zostaje. Wiadro to jest chyba jedna z główniejszych rzeczy na hardkorze, tak jak i tarcza. O właśnie, tarczę mogę sobie zrobić. Dobra, i tak muszę ściąć drzewa. Fajnie się gra na multiplayer, jak ktoś ci pójdzie yy, pościnać drzewo, co nie wiem, budujesz albo coś robić w, w tym drugim czasie, a później ci przynosi trzy staki drzewa. Mm, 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 mm. Albo nie, teraz nie będę zakładać, bo to takie trochę bez sensu jest. Bez sensu. Dobra. I poczekaj to tu. To będzie taki standardowy domek trochę. Możecie na przykład pisać, czy yy, jakie budynki zrobić na przykład, czy coś. Ogólnie to zachęcam do pisania komentarzy. Mi się podoba, jak przychodzi mi taki spam komentarzy z YouTube'a. Nie wiem, nie wiem, czy wam by się coś takiego podobało, ale mi jak na razie to się podoba. Ja to się zastanawiam, jak to mają ci, ci tacy już więksi youtuberzy, typu, no coś jak przychodzi do im powiadomienia, że ten, o, ten zasubskrybował kanał, a ten coś tam zrobił, a ten coś tam jeszcze zrobił, a ten no tam no. No. I mnie to się, ja to się zastanawiam, jak, yy, jak są powiadomienia, że ktoś zasubskrybował kanał. Bo ja na przykład takie powiadomienie mam. Yy, I tak. Yy, I ciekawe, czy oni mają to jakoś wy, wy, wyciszone, czy coś, czy oni mają nagle taki spam, yy, że ktoś zasubskrybował kanał. To przeróbmy. Myślałem, że tam jest lawa pulka, tam gdzie są te dyni. O, przepraszam.
No siema. Mordeczko. U. Mało coś. Trzeba iść spać, trzeba iść spać. Albo nie. Pozbieram sobie prochu na creeperach. Gunpowdera. O. Ja cię kręcę, no. Dywanikami jakimś wyłożymy. A nie, kurde, no miałem nie spać, no ja cię kręcę. A widzicie? To się nie zamykaj. Cyk, cyk, cyk. To odłóżmy. Hmm, hmm, hmm. Aby mi tu nic nie wybuchło, bo się wkurzę. Jak sto pięćdziesiąt. O. Uj! To ci po co tu rosną te drzewa? Znaczy, okej, drzewa są fajne, ale po co mi one rosną przed, przed nosem? O, jest zombie. Cześć zombie. Zjem sobie. O, do golema pójdę, może on coś yy, znalazł. Jakiegoś intruza. Znaczy on tam na pewno ma intruzów. O, golem, co ty to odpier... No chowaj się! What? Dobra, posrałem się go trochę. Gdzie ty jesteś, golem? Złaź ty! Skurczyk na cię jeden. Złaź. Już, poszło won ratować wioski. Podoba się mi ten domek, on jest fajny. To jest coś na podobę przędzalni? Tak, prawda? Czy nieprawda? Golem, ratuj wioskę, bo tu zombie pewnie zaraz przyjdą. Yy, ogólnie to możemy zrobić jakiś rajd, czy coś takiego. Byłoby fajnie. Yy, dobra, ta noc się skończy. O, szkielecior. Kurde, dostałem. Dostałem! Dwa! I snajperzy. O ty. A i bardzo dobrze. Trzej snajperzy. O, już dwaj. Strzelajcie się. Strzelaj go. Strzelaj go. Dobrze. Kto wygra? Tego osłabiłem. Tego osłabię. Essasita? Wow! O mi jeszcze zombie! To zaraz będzie pewnie koniec hardcora. A, i zombie wszystkich wykończył.
Ej, bo zaraz koniec hardcore. Pół serca. Pół serca. Ja pierdzielę. Koniec hardcora by był. Boże! Kumacie to dru- w drugim odcinku zdechnąć. Bożusiu. Ale to trzeba być łbem. Dobra, zaraz ich tu powyjaśniamy. Nie! Golem! Gdzie ty jesteś, kurka, rurka? No. Od czego tu jest golem, kurka, rurka? Zostawcie go! Wy dziady! Dobrze, golem, dawaj ich! Od tego tu jesteś! Bożeż! Jezus Maria. Dobra, chodź golem, idziemy dalej. Ratować wioseczkę. <gasps> Mam kości? Cześć, piesku. Będziesz moim pieskiem? Yes! Ha! Dobra. Mamy, mamy tu odcinka. Chodź, piesku. Pójdźmy sobie do domku. Chodź, psiutełku. Chodź. Fiut, fiut, fiut. <laughs> No właś, kundlu. Właś tu. No psie, chodź tu. Chodź. No chodź tu. Dobra, cyk. Schowamy cię do domu. Nie moknij. No gdzie? A ty jesteś... Wiesz co? Zobaczymy twoje umiejętności polowania. Szkieleta poszedłeś gonić? O, wlezłem tu. Dobra. Dobra, cyk. Umiesz polować? Dobrze, piesek. Z żelaznym mieczem. Dobra, mordo, dawaj mi ten że miecz. Piesek, dawaj, bierz go. Ja cię... Co chłop obrażenia robi? Nie, pies, nie gin. Nie. Nie zginiesz. Nie! Wy dziady! Ja cię kręcę. Psa mi zabiły. Nie, ja to powinienem wyciąć.
Chodź tu, Mendo. No chodź. No chodź tu, dziadu jeden. Wykończę was wszystkich. Wow. Trzy serca. Aby małych nie było. Ej, bo zginę od zwykłych zombie. A ja nawet do netheru nie wszedłem. Nie, rip piesek. Nie, w komentarzach piszcie rip piesek. Nie. Posadzimy kwiatek, o. Zrobimy tu grób. Idę się przespać i robię grób. Rip piesek piszcie w komentarzach. Nie. Dlaczego? <laughs> O ty, z łopaty cię, kurde. O ciebie też ugasiłem. Pal się. Hmm. Biedaczek. Nie pożył długo. Chwilę poszło. Nie. Zakopię go czymś lepszym. Cobblestone'em. Będzie taki nagrobek. Zrobię płotek i zrobię taki ten. No nie. Pochodnie mu zapalę. Nawet nie wymyśliłem mu imienia. Piesek Władek. No nie. Jestem na siebie zły, bo nie upilnowałem go. Tu spoczywa P I S E K. I teraz mm, dajmy mu na imię Adam. Piesek Adaś.
Adaś. O, sorry. Rip. A, sorry. I P. Biedaczek. A ja napisałem pip. Miało być rip, dobra. Zapalę mu pochodnie. Hmm, nie pożył. Ej, wiecie co? To będzie ładnie wyglądało. O! Ko... nie. Podoba mi się mnie to. Kurde. O! Tu spoczywa P I S E K A D A S R I. Hm. Widzowie, ja się z wami będę żegnać tym smutnym akcencikiem. Oczywiście y, zostawcie łapeczkę w górę dla Adasia. Kto wie, może kiedyś znowu przyjdzie na świat jego zastępca. Ja się dzisiaj, ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się. Cześć!